Hej, ja jestem Zwirbaum i chciałem was powitać w początku nowej serii z Hearts of Iron 4, a dokładnie z dodatku Death or Dishonor, który ma wyjść 14 czerwca, czyli gramy na patchu Oak 1.4.0, checksum to jest CAEF. Oczywiście nowa rozgrywka, nowa gra, 1 stycznia 1936 roku. Tutaj mamy tą listę państw z celami narodowymi, drzewkami celów narodowych dodatkowych oprócz tych głównych sił. Czyli została dorzucona Czechosłowacja, Węgry, Rumunia i Jugosławia. Weźmiemy inne państwa, oczywiście po tytule serii. Klikacie w ten materiał, to będziecie już widzieć, kim będę grał. Ja postanowiłem zagrać Czechosłowacją z tych czterech państw, które tutaj jak gdyby się gra skupia. Zastanawiałem się właśnie, które z tych państw wybrać, no i stwierdziłem, że wezmę sobie Czechosłowację, zwłaszcza że Czechosłowację już graliśmy, ale graliśmy jako faszystowskie Czechosłowacja, więc dlaczego by nie zagrać sobie Czechosłowacją, tylko tym razem będziemy grać demokratycznie, tylko ja tutaj powiem, że ta demokracja to jest taka wzięta w cudzysłów. Nad Węgrami powiem, że jakoś nie zainteresowało mnie zbytnio Węgry na razie, ale pewnie prędzej czy później też sobie zagramy Węgrami. Rumunia to jest prawie to samo, co według mnie Czechosłowacja, w sensie z ciekawością rozgrywki. Te dwa państwa mnie bardzo ciekawią. A Jugosławia najpewniej, ponieważ jeszcze nie powiedziałem, dzisiaj zamierzam, czyli w momencie, jeśli to oglądacie w piątek, dzisiaj najpewniej będę prowadził stream przedpremierowy zarówno z trzeciego Rzymu do Europa Universalis 4, jak i do Hearts of Iron 4, właśnie z Death or Dishonor, i Jugosławią będziemy grać na streamie, ponieważ <laughs> znalazłem przypadkowo jedną rzecz, która chyba raczej nie była zaplanowana przez Paradox i w efekcie jest dosyć jedna zabawna rzecz. Więc tak, weźmiemy sobie Czechosłowację, zagramy sobie na Iron Manie jak zwykle, no i rozpoczniemy rozgrywkę. Dzisiejszy odcinek, ponieważ będę chciał wrzucić dwa materiały zarówno z trzeciego Rzymu, jak i właśnie z Death or Dishonor, jak i jeszcze poprowadzić stream, dlatego ten odcinek dzisiaj będzie krótszy. Jeśli tak, no to zobaczymy właśnie, jak to wyjdzie. Czechoslowakia. No i możemy rozpocząć. No i dobra, tutaj ze zmian to oczywiście <laughs> mamy oczywiście głosy tutaj naszych podkomendnych, czeskie. Liczba dywizji tutaj nic się praktycznie nie zmieniło, tak jak mieliśmy 22 dywizje, dalej mamy 22 dywizje. Tutaj mamy nowych dowódców, wcześniej mieliśmy chyba tylko Wojciecha Luzę, jeśli dobrze pamiętam. Teraz mamy właśnie chyba Wojciech Luza ma inne też cechy, chyba jak dobrze pamiętam, on miał chyba wtedy defensywną doktrynę, a tutaj mamy teraz Wojciecha Luzę, który ma szybkiego planistę i doktrynę ofensywną. W każdym razie naszym głównym dowódcą będzie Józef Snejdarek, ponieważ jest dokładnym planistą, maksymalny współczynnik planowania o 10% zwiększony i defensywna doktryna o 30% maksymalnego okopania, czyli bardzo dobra rzecz. Wszystkie nasze dywizje, mamy 22 dywizje, zamienię te dywizje na dywizję piechoty górskiej. Ważne jest zwrócić uwagę, że w tym momencie prawie nie mamy manpowera, ponieważ mamy dwa duchy narodowe. Pierwszy to jest fabryka zbrojeniowa, czy zakłady Skody, które zwiększają wydajność naszych fabryk o 10% oraz mamy podzielony naród, czyli właśnie problem napięć kulturowych między Czechami i Słowakami, co sprawia, że nasza jedność narodowa spada o 20%, mamy 2% zwiększonych dóbr konsumenckich, tylko nie wiem, czy to nie jest błąd, ponieważ 2% to jest praktycznie nic w tej skali, ponieważ w tym momencie nam skacze z 30 do 32%, więc to jest prawie, prawie nic. Możliwe, że miało być tutaj 20% albo 5% albo 10%, bo naprawdę te 2% to nie jest nic. No i mamy jeszcze minus 0,5% do rekrutowalnej ludności. No i to jest trochę bolesne, ponieważ mamy tylko 1,5% prawo do poboru. No i w tym momencie to nam spada dzisiaj przez to do procenta. W każdym razie możemy teraz wybrać cele narodowe. No i teraz jak szybko zajmę się omówieniem tych celów narodowych, jak tutaj dokładnie działają w praktyce. Zacznijmy od tego na samym tym. Właśnie ze zmian łatwo zauważalnych to jest to przede wszystkim, że jakbyśmy uruchomili sobie na patchu 1.3, to tutaj tu byłyby bardzo dobre fortyfikacje, bodajże 6, 7 poziomu, czy tam 5, no w każdym razie one by tutaj się były w większości prowincji, byłyby właśnie forty wysokiego poziomu. Teraz ich nie ma i kwestia fortyfikowania linii sudeckiej, która w rzeczywistości Czesi się wzorowali trochę na linii Maginota z Francji. <clears throat> No tutaj właśnie jeszcze jej nie ma i tutaj będziemy musieli tymi celami narodowymi to zrobić. Tylko jedna z ciekawych rzeczy jest to, że też nie dość, że tam pozwala budować o wiele szybciej forty, jeszcze jakbyśmy chcieli ręcznie budować z naszych fabryk, to jeszcze nam daje takie fokus, który zwiększa liczbę populacji, którą możemy rekrutować. Czyli jak weźmiemy sobie te cztery wszystkie, to dostaniemy taki cel narodowy, który będzie nam dawał, duch narodowy, przepraszam, który będzie nam dawał 1,2% populacji, czyli duży przyrost manpowera. Tutaj mamy dodatkowe forty i trochę doświadczenia armii, ale to jest już mało ważne. Tutaj mamy drzewko przemysłowe i tutaj możemy wybrać między przemysłem czeskim i za każdym razem nam daje trzy fabryki cywilne.
Na terenach czeskich. Tutaj z kolei mamy czechosłowacki, czyli razem wzmacniamy czeski i słowacki przemysł i w tym momencie dostajemy zawsze dwie fabryki. I co więcej, tutaj modyfikujemy ten Divided Nations o 1% dóbr konsumenckich, czyli ta kara z 2% maleje do 1%, to jest już w ogóle bez sensu. Ale tutaj możemy usunąć i to jest bardzo ważna rzecz. I ja powiem szczerze, najpewniej pójdę w czechosłowacki przemysł, bo tak naprawdę z jednej strony mamy tutaj, tracimy w sumie na tych trzech celach trzy fabryki cywilne, ale z drugiej strony dzięki temu będziemy mieli większą jedność narodową i przede wszystkim będziemy mieli większy manpower, czyli bardzo dobra rzecz. Tutaj mamy kolejny duch narodowy, co nam sprawił, że nasze fabryki cywilne będziemy ciut szybciej budować. Tutaj mamy eksport, który sprawia, że mamy do 10% redukcję dóbr konsumenckich zużywanych przez nas. I to jest bardzo dobra rzecz. I co więcej, mamy jeszcze dzięki temu <clears throat> tańszą na przykład produkcję sprzętu piechoty, czołgów, no po prostu nic, tylko się cieszyć. Naprawdę to jest bardzo, bardzo silna rzecz. Powiem szczerze, że Czesi mogą być, czy Czechosłowacja może być najpewniej jednym z potentatów przemysłowych tutaj w grze. Ja sobie poprowadziłem jedną krótką rozgrywkę, no i w efekcie, <clears throat> jak to demokratyczny Czechosłowacja, no to <laughs> pokonałem Niemców, a potem Związek Radziecki też w pewnym momencie musiał uznać moją siłę. <clears throat> Tutaj mamy drzewko polityczno-strategiczne. Polityczne, no to czy chcemy w którą ideologię, czy chcemy iść w lewo, czyli w komunizm, czy socjalizm. Potem możemy pójść, jak gdyby, nazwijmy to centrum tutaj, czyli w demokrację, albo tutaj możemy pójść w prawą stronę, czyli w faszyzm. Tutaj mamy z kolei strategiczne decyzje, czyli czy chcemy się opowiedzieć jak gdyby polityczno-strategicznie, czy geopolitycznie, czy chcemy się opowiedzieć bardziej po stronie niemieckiej i zostać marionetką niemiecką, czy chcemy zaufać w Zachodowi, czyli w kierunku zwrócić się bardziej aliantów zachodnich, stworzyć naszą małą Entente, <clears throat> czy też chcemy, no to właśnie tak, czy chcemy właśnie stworzyć własną frakcję, tą Entente. Tutaj mamy drzewko wojskowe, tutaj no, nic specjalnego. Tutaj jedynie co to, że dostajemy duch, który nam zwiększy maksymalny współczynnik planowania, szybkość, przepraszam, planowania i dostaniemy też jeden zespół badawczy dodatkowy, więc to jest bardzo fajna rzecz. Tutaj mamy kwestie lotnicze, przy czym to jest jedna z <laughs> mocniejszych rzeczy, możemy dostać, że niebo jest naszym morzem, które pozwoli nam produkować z dużym upustem myśliwce. Będziemy mieli 15% tańszą produkcję myśliwców.
<clears throat> No i na końcu mamy drzewko. Jakbyśmy się jakoś dziwnym trafem doczłapali do morza, to tutaj dostaniemy właśnie możliwość rozwijania naszej marynarki. No i dobra, ja tu sobie zacznę przede wszystkim od strategicznych decyzji. Szybko, póki ten. Tutaj oczywiście technologię wybiorę standardowo, tradycyjnie, nic specjalnego. Nie będę się rozkliwiał nad tymi wyborami. Tutaj <coughs> mamy... Teraz tak, mamy... Ja będę chciał przede wszystkim produkować więcej. O, coś takiego wydaje mi się. I rozpoczniemy też produkcję większej ilości fabryk wojskowych. Tutaj zacznę w Sudetach, ponieważ tutaj mamy 80% premii z infrastruktury, potem w Czechach, a potem się zobaczy. Potem będziemy mieli jeszcze więcej produkcji, potem dorzucę jeszcze, o, jakoś tak, powiedzmy. I zacznę też handlować. Nie, na razie w sumie o Wolfram nie ma co handlować. Tak czy jak jeszcze armię sobie ustawimy tutaj przy Węgrach. Dlaczego przy Węgrach? To się okaże za jakiś czas. Nie wiem, czy też w tym odcinku, czy w kolejnym. Postaram się jak najszybciej tę sprawę załatwić. Tak czy jak tutaj nie będzie dużo się zmieniać. Na razie naszą armię tutaj ustawiamy przy granicy węgierskiej. Będziemy chcieli iść ogólnie rzecz biorąc w strategiczne decyzje, potem w Entente, potem zaprosimy Rumunię. Rumunia, z tego co mi się wydaje, powinna, jak na razie dwa razy odrzuciła zaproszenie. Potem weźmiemy Security Council, które pozwoli nam, dostaniemy dodatkowy duch narodowy, który zwiększy nasz maksymalny współczynnik planowania o kolejne 15%. No i potem my mamy tutaj takie dwa cele, które pozwalają nam dokonać aneksji Węgier, a potem Bułgarii. Ogólnie rzecz biorąc, to jest bardzo potężne. A, już wiem, co ja miałem. Teraz sobie przypomniałem, że popełniłem drobny błąd, ponieważ powinienem pójść w kwestię polityczną i potem powinienem jak najszybciej pójść w kwestię bastionu demokracji. No ale to jest też już troszkę inna kwestia. Mamy wojnę hiszpańską domową, jak zwykle. Tutaj widzę, że dołączają państwa do... Wysyłają ochotników do właśnie hiszpańskiej wojny domowej. Jak zwykle tam będzie... Tutaj doszło do remilitaryzacji Nadrenii. Jak zwykle to będzie po prostu pole boju wielkich ideologii, czyli dokładnie wschodu i zachodu. Kwestie lotnictwa i tak dalej, jak to się pozmieniało, to się kiedyś indziej zajmiemy. W takim razie lecimy sobie w ten kierunek polityczny. No i zastanawiam się, od czego zacząć, ale chyba zaczniemy od Skody, żeby szybciej wynajdywać nasze technologie Żeby po prostu szybciej wynajdywać technologie przemysłowe. 10% to jest zawsze tam parę dni, dzięki temu będziemy mieli większą wydajność produkcji, szybciej będziemy budować i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, same, same korzyści. Więc tak, pójdziemy w polityczną kierunku, tutaj Political Direction, potem weźmiemy jak najszybciej Democratic Bastion, ponieważ daje nam przede wszystkim jeszcze więcej władzy politycznej. Władzy politycznej w tym drzewku jest bardzo, bardzo dużo i przede wszystkim nam też da wzrastanie naszego poparcia dla demokracji, ponieważ kolejne dwa wymagają 70%, nie, to wymaga przynajmniej 70% poparcia dla naszej partii demokratycznej, a to odblokowuje możliwość wzięcia celu narodowego, który nam weźmie Extensive Conscription, czyli będziemy mogli zwiększyć nasze prawo poboru na Extensive Conscription. I to było jedna z większych bolączek Czechosłowacji przed po prostu właśnie tym Death or Dishonor, ponieważ zawsze zaczynało brakować, ponieważ na początku powiedzmy, że można było tam powołać sobie parę dywizji, zmienić prawo na Limited Conscription, ale zawsze jeśli przychodziło co do czego, to po prostu przychodziło co do czego, no to właśnie w pewnym momencie przy rekrutacji kolejnych dywizji, które do przygotowania się przed inwazją niemiecką, no to właśnie nie było wystarczająco manpowera, żeby powołać armię przed tą właśnie inwazją niemiecką, a potem jak już dochodziło do czego i mogliśmy zmienić prawo do poboru, no to wtedy najczęściej nie było czasu, żeby wyszkolić te nowe dywizje, dlatego to było jedna z większych bolączek Czechosłowacji. A teraz dzięki temu można sobie łatwo z tym poradzić. Oczywiście będziemy brać przemysł skoncentrowany. Weźmiemy sobie bastion demokratyczny. Tutaj sobie wezmę teoretyka wojskowego. Mógłbym wziąć wczesną mobilizację, ale tego nie będę chciał. Weźmiemy sobie w momencie wojny z Węgrami sobie wtedy weźmiemy, co chciałem powiedzieć, od razu już wojenną ekonomię. No i teraz mamy w sumie już dosyć sporo punktów władzy politycznej. Tak się zastanawiam, czy jest tu coś sensownego. Tych trzech panów nie potrzebuję. Mam dosyć dużo tych punktów władzy politycznej. No, to weźmiemy sobie powiedzmy... Tutaj możemy co? To jest troszkę za wcześnie jeszcze. A zaczniemy badać doktrynę. Oczywiście będzie to nasza ulubiona Superior Firepower. Nie ma tutaj co sensownie co innego wybierać tak naprawdę.
A weźmiemy sobie zbrojowkę Brno. Będziemy mieli dzięki temu szybszą badania nad bronią i sprzętem. Potem będę chciał przynajmniej wziąć jeszcze Franciszka Havla, czyli zmniejszone attrition naszej armii, Rudolfa Wiesta i tak dalej. Dobra, czyli tutaj mamy wzięty ten bastion demokracji. Dzięki temu nam będzie nabijać się już demokracja, będzie nam wzrastać poparcie i to jest bardzo ważne. No niestety tutaj troszkę zawahałem się, przez co będziemy trochę czasu w plecy. No ale nic na to nie poradzimy. Teraz mamy tak 200 punktów. Mógłbym zmienić prawo poboru na Limited Conscription, ale nie widzę na razie do tego powodu. Tak jak powiedziałem, tutaj weźmiemy sobie Franciszka Havla. Potem weźmiemy sobie chyba Rudolfa Wiesta, żeby zwiększyć nasze możliwości ataku naszych dywizji albo obrony. A, i też, tak jak wspomniałem, ten odcinek będzie krótszy, ale też ja bym chciał się dowiedzieć od was, jakie jest wasze zdanie, czy na przykład takie bardziej skrócone 25-minutowe odcinki, czy 20-minutowe, zobaczę, jak jeszcze mi wyjdzie w tym odcinku z tym nagraniem. Czy właśnie preferujecie właśnie takie skróconą wersję odcinka niż takie kobyłki, jak często produkuję. Właśnie zamiast tych powiedzmy 30 plus przedłużania, czy lepiej na przykład 25 plus ewentualnie przedłużyć. Dlatego będę ciekawy, co myślicie właśnie w komentarzach. No i właśnie to, czy kim powinienem jakby kolejną kampanię po tej Jugosławii i Czechach zagrać. Ale mamy Entente na naszej własnej tej. No i teraz zaprosimy sobie Rumunię. Potem po zaproszeniu Rumunii weźmiemy Security Council, potem Dissolve Hungary, Dissolve Bulgaria. A w sumie spróbujmy, zobaczmy, czy jeśli poprawię relacje, to czy coś zmieni tutaj. Czy na przykład dzięki temu. Zobaczcie, to nie jest duży koszt. Punktów władzy politycznej mamy i tak od i jeszcze trochę. Tutaj możemy zacząć brać. A, ulepszone narzędzia mechaniczne. Po Mechanical Computing skupimy się na Concentrated. Brakuje mi już stali, ale w sumie to nie jest duży brak z tych surowców. Teraz będę produkował jeszcze więcej tego. Dobra. Tutaj dorzucę jeszcze jedną fabrykę. I tu miała być ten przemysł skoncentrowany. Dobra.
Dobra, zapraszamy Rumunię. O, udało się. I to jest bardzo dobra wiadomość. To jest, przyznam, bardzo dobra wiadomość. Nie spodziewałem się, że... Może jednak to trzeba było relacje poprawić, albo po prostu miałem takiego pecha we wcześniejszej właśnie próbie. Dobra, na razie bierzemy ten Security Council. No i właśnie mała Entente jest odtworzona. No i dzięki temu będziemy mieli tutaj sojusznika. No a Rumunia jest dosyć silnym państwem, dosyć potężnym. Dobra, też w sumie zobaczmy, ile ja mam tej artylerii. Ponieważ chciałbym, powiedzmy, ile to bym potrzebował tej artylerii. Dobra, prawie mnie stać i dzięki temu odzyskam trochę manpowera, ale ten manpower i tak trafi do dywizji, żeby je uzupełnić.
Připraven.
Dobra. To ile potrzebuję? 100 dni. No, to się w sam raz właśnie zbiegnie dobrze z czasem. Kolejną fabrykę zaś tutaj dorzucimy do artylerii. Sprzętu wsparcia mamy. Na razie produkujemy, ile się da. No i zobaczmy też, jakie jest poparcie. 68%, czyli jest wszystko w porządeczku. Dobra, mamy Security Council, to teraz robimy Dissolve Hungary. <clears throat> No oczywiście wojna domowa została zwyciężona przez nacjonalistów, frankistów. No i mamy Superior Firepower i mamy chyba jeszcze tak dwie technologie. W takim razie tutaj lecimy sobie dalej z opóźnieniem, a tutaj weźmiemy technologię przemysłową związaną z konstrukcją. Czyli tak, będziemy mieli teraz wystarczająco punktów władzy politycznej, żeby przede wszystkim zmienić sobie na prawo do częściowej mobilizacji. Niestety nie będziemy mogli wziąć ekonomii wojennej, głównie z tego powodu, że musi być wtedy napięcie na świecie przynajmniej 15%, no niestety tego nie możemy, ale częściowa mobilizacja i tak nam w dużym stopniu pomoże. A tutaj wezmę jeszcze oczywiście Rudolfa Wiesta. Mamy dużo artylerii w naszych dywizjach, więc no, dużo artylerii. Mamy trochę artylerii, więc to powinno nam dobrze zadziałać właśnie jako takie wsparcie trochę naszej siły, zwłaszcza że będziemy mieli trochę współczynniku planowania. Nasze dywizje mają w tym momencie 75%, czyli w sumie tyle, ile chyba Francja ma ze swoim... Dobra, pauzujemy. Ma tak 75%. Dobra, no to w takim razie nie pozostaje nic innego. A tego jeszcze nie mogę wziąć, to weźmiemy sobie, zaczniemy od studiowania fortyfikacji. Możemy też zacząć przygotować sobie od razu cel do uderzenia na Bułgarię, ale z tym możemy chwilkę jeszcze poczekać. Na razie weźmiemy sobie Fortification Studies, żeby zacząć zdobywać trochę manpowera. No i w takim razie tutaj uderzamy, nawet zmniejszymy napięcie na świecie naszą deklaracją wojny. Tutaj zmieniamy, jak powiedziałem, na częściową mobilizację. No i w takim razie ustawiamy sobie maksymalną prędkość. Niestety tutaj nie będę miał lotnictwa, bo mam całe manpower jest zużyte. Tutaj, dobra. Wy tędy, wy zaś tutaj do Debrecen. Dobra. Jak zajmiemy Budapeszt, to powinno być koniec, tak jest. No i to bardzo szybko. A, to teraz muszę parę razy zrobić pas. No i Węgry są już nasze. Mamy dzięki temu troszkę więcej fabryk. Kolejne 5 fabryk zbrojeniowych. Dorzuciłbym jeszcze powiedzmy 5 fabryk, 2, tak, o, tak. Teraz potrzebujemy w takim razie trochę stali. I po tą stal się zwrócimy do Francji. Chcę wspomóc jak najbardziej aliantów zachodnich. No i też możemy już Wolfram w takim razie sprowadzić. Będziemy go sprowadzać z Indii. Nie, nie chcę wspierać Sowietów. No i tutaj mamy ostatnią, a tutaj zbadaliśmy tę technologię, no to teraz jest czas na artyleria. To by nam dała co 2,4 ataku na całej dywizji obecnie przy naszym tym, a to nam da parę punktów. Dobra, weźmiemy sobie na razie to support weapon, zwłaszcza że w sumie jakby nie patrzeć. No i tutaj sobie też już przygotujemy naszą armię. Tędy, no tak, tędy. Dobra. Okej. Aha, no to w takim razie tutaj czas na zwiększenie. Po co macie mi naprawiać, to ja nie wiem. A to sobie rozwiniemy trochę przemysł cywilny i przemysł zbrojeniowy. Dobra.
No i mam nadzieję, że to mi pozwoli jako tako mieć w końcu choć trochę manpowera, chociaż nie jestem do końca pewien. W każdym razie teraz tak, weźmiemy Fortification Studies w planie, potem weźmiemy Dissolve Bulgaria, potem zaś pewnie weźmiemy już Beacon of Liberty, Defensive Preparations i zaczniemy iść dalej w tą stronę przed, wiadomo, ostateczną konfrontacją z Niemcami. W każdym razie najważniejsze jest to, że pierwszy krok jak gdyby mamy z głowy. Tutaj, dlaczego też może się wam się dziwić, dlaczego w ogóle planuję uderzyć na Bułgarię, przecież Bułgaria mi nie przeszkadza. Problem z Bułgarią jest taki, że ona prędzej czy później może dołączyć do państw osi, ponieważ Włosi mogą wrzucić swoim celem narodowym coś, co sprawi, że prędzej czy później oni się staną faszystami, a do tego my będziemy mogli, jak przejmiemy Bułgarię, <laughs> będziemy mogli ją wykorzystać jako, jakby nie patrzeć, najnormalniej w świecie po prostu darmowe fabryki, no i trochę sprzętu powinni do tego na czas naprodukować. Teraz po przejęciu, po tym jak przejęliśmy od Węgrów linie produkcyjne, no to mamy spory zapas już broni w naszym tym. No i mamy nawet w zapasie trochę manpowera i to mi się bardzo podoba. Dlatego nawet może bym jeszcze w sumie zmniejszył trochę produkcję broni i dorzucił więcej artylerii. I teraz, tak jak mówiłem, Beacon of Liberty mogę już brać, ale nie. Weźmiemy przede wszystkim tą Bułgarię szczęsną albo nieszczęsną. Jakbym chciał was zaprosić do frakcji... Na razie nie chcecie, ale Jugosławia nas bardzo lubi. No nic, w każdym razie teraz jest 26 minut. Ja chyba po prostu w tym momencie skończę. Dalszą część naszej rozgrywki już poznacie jutro. No jak powiedziałem, plan jest taki, że dzisiaj będę streamował gdzieś pewnie koło, mi się wydaje, 16. No a koło 16 albo 17. W każdym razie no, pojawi wam się oczywiście, jak będzie, że będę streamował i będziemy grać tam Jugosławią, żeby tutaj też się nie ugiąć przed niebezpieczeństwem ze strony państw osi. Także dzięki, trzymajcie się, no i zobaczenia następnym razem. Hej!